Witam ponownie. Sekcja pierwsza, mechaniczna. Nawet jej nie przykręcałem, bo skoro w dwóch pierwszych sekcjach jest wyciek, to na 100% będzie dokładnie to samo i w tej sekcji. Odkręciłem sobie tutaj już pierwszy śrubunek, no i powiem Wam, że tu jest wszędzie bardzo ładnie rozprowadzony ten uszczelniacz silikonowy. Nie wiem, czemu to akurat tam ciekło, ale jest jeden problem. No on jest tak tutaj ładnie wszędzie w te rowki powbijany, że ja teraz się zastanawiam, jak ja to doczyszczę, a muszę to doczyścić, żeby to ponownie skręcić. A na co będziemy skręcać? Tym razem zastosujemy nić. Jak widać, kupiłem cały zestaw, także i nić. Spodziewałem się, że może gdzieś wystąpić jakiś wyciek i że nie będzie mi się chciało czekać tyle czasu. Nić była mi polecana przez znajomego hydraulika. Poglądałem też trochę filmów na ten temat. Polecana jest bardzo mocno też ta nić do takich połączeń, więc na nią będę to skręcał. Mam nadzieję, że to będzie szczelne. Według tego, co tu jest napisane z tyłu na instrukcji, na rurę średnicy cala, a taką tutaj mamy, 8 do 12 zwojów i to powinno starczyć. No, także ja rozkręcam wszystkie te śrubunki. Doczyszczę je sobie, skręcę na tą nić i będziemy robić test pierwszego układu. Dwa pozostałe układy, jak możecie zobaczyć, cały czas są przykręcone, cały czas pracują, cały czas kapią. Cały czas kapią. Zostawiłem je jeszcze, nie rozkręcałem, czekam, czy gdzieś jeszcze się pojawią jakieś wycieki, bo niektóre wycieki pojawiały się zawsze trochę później niż na początku od razu, tak? Tych jestem pewien, te muszę zrobić na pewno. No. Zobaczymy, jak te nyple jeszcze i zobaczymy, jak połączenie drugiej strony śrubunków. Także ja zabieram się za rozkręcanie i skręcanie tego dziadostwa. Do zobaczenia za chwilę. I liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 i 12. Tyle co polecają, to damy jeszcze jeden. O. Ciach. I odcięte.
Strasznie ciężko doczyścić jest ten gwint z tych silikonów. Powiem Wam, że idzie to dosyć ciasno, więc raczej chyba się uda. Mam nadzieję, że będzie to lepsze niż ta taśma. Dobra, to już jest dokręcone na maksa. Powinno być szczelne. Dobra, skręcone na nić, zalane. I jak myślicie? Cały czas kap, kap, kap. Strasznie newralgiczne połączenie. Ja nie wiem, co tu jest. Dałem tyle tych zwojów nici, ile było w instrukcji, tak? Dałem 12 zwojów, czyli maksymalnie ile jest zalecane na te połączenie. Ale jak widać, dałem za mało. Co to oznacza? Mniej ni więcej niż to, że znowu to demontuję i tym razem tam 20. I mam nadzieję, że już więcej nie usłyszę tego dźwięku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobra. Niedługo zmieniam charakter kanału z akwarystycznego na porady hydrauliczne. Bo w zasadzie tak zauważyłem, że 80% moich filmów to zmagania z hydrauliką, praktycznie zero akwarystyki.
Chyba będę musiał zmienić trochę podejście do swojej pasji. Nie wiem. Nie wiem. Idzie ciasno. Idzie ciasno. Dobra, starczy. No, nie jest najgorzej. Dobra, skręcam dwa pozostałe. Na razie. Dobra, zalewany. Dobra, spuściłem powietrze. I na pierwszy rzut oka nic nie cieknie. No dobra, powietrze spuszczone. Na pierwszy rzut oka jest dobrze. No to co? Tu jest dobrze. Czas na pompę. Czas na pompę. Pompa włączona. Dajemy jej się rozpędzić i odpowietrzyć. I jak na razie jeszcze nic nie cieknie. Czyżby dało radę? Dobra, pompa zassała. Jak widać, na chwilę było 45 W, więc maksymalna jej moc. Dobra, pompa już poszła. Teraz już będzie zasuwać. I jest spokój. Nigdzie nic nie kapie. Zobaczcie, pompa jest na maksymalnej mocy, to jest 45 W na trzecim biegu. To jest jej maksymalna wydajność. Prawie 2600 litrów na godzinę.
Tym razem nie odpowietrzałem korpusów, dlatego to tak długo trwa, aż te wszystkie bąbelki wylecą. Ale o, zobaczcie, skręcone tym razem na 20 razy i działa. Tak, producent zalecał 8 do 12. No u mnie te 8 do 12 się nie sprawdziło. Dałem 20 i to jest to. To jest to. Tak samo tu patrzę na ten śrubunek, co jest z drugiej strony. Żaden wyciek mi się nie pojawił. Przetestuję to jeszcze przez tam, nie wiem, 10-15 minut. Zobaczę jeszcze, jak zachowuje się reszta połączeń, jak się zachowują te nyple klejone. Ponieważ tu jeszcze nie testowałem tego pod ciśnieniem pompy. I jak tylko uznam, że już jest ok, zabieram się za dwie pozostałe sekcje. Tamta już jest pierwsza częściowo rozebrana. A tu jak widać, o, cały czas sobie woda spod tego śrubunku kapie. I jak tylko uznam, że 20 zwoi jest wystarczające, skręcam dalej. Także do zobaczenia. Mam nadzieję, jak już wszystko będzie na cacy zrobione.